No jak się nazywa?
Co?
<laughs> No, mówiłem, żebyś został.
Czekaj.
Wiedziałem, kumpel mi napisał, że ten donate leci i nie chciałem,
No to live z czarnego ekranu, widzowie. Jak mam?
żebyś kończył. Wiesz, od kogo to?
Ja mu powiedziałem takie coś, dobra, wali się, wysyłaj mi siana. Ej, zawsze, ej, to jest 200 IQ patent, ja tego nie mówię jako 200 IQ patent, tylko bez kitu, żeby mi nie wysyłał, a chłop i tak zawsze to działa, że ta osoba i tak zawsze wysyła, jak takie coś usłyszy. Dobra, idę spać, jutro przyrka na 8, dzięki Wojtuś za 100 złotych. W sensie ja mu takie coś mówię, nie? Wysyła mi tam 3 razy w trakcie meczu, wysyła mi...
Bardzo nieładnie. Ja nie wiedziałem, że to tak do mnie się nazywa.
A chcesz... Dobra, ale czekaj, Mikols, lubisz banany?
No.
Co jest grane? Live czarnego ekranu do nocy.
Wolę mandarynkę.
Co? Ej, dobra. Tak. Największe donaty są, kiedy kopię Stone'a, troluję w CS-ie i mam czarny ekran na streamie i wtedy dostaję największe donaty. Ej, co jest? Ja nie chcę, ale on mówi nie wysyłaj i samo się klika. Halo, co jest? No to ładnie się samo klika, gościu. To ładnie się samo klika. Wojtuś, ty też idź spać tak jak kolega Kaferek. Git? Git. Co jest go? No ja pierdzielę. Masakra, co jest grane? Manipulacja, mówię widzowie, Fivehead nie tylko w Minecrafcie. Kappa. Nie no, kappa. Bez... Nie no, 5 minut to za długo, Wojtuś. Wojtuś nie wysyła już nic, 5 minut to za długo.
Dawid! <laughs> Co jest? Aż czat wywaliło, przepraszam. Tobiasz, odpal top donatorów. Tak z ciekawości.
Co się odwala? Co to jest, Mikols?
Aha, dobra, ja nie zauważyłem.
Ej, top donatorów odpal, proszę. On pod jednym nickiem wysyłał? Albo nie, dobra, nie odpalę top donatorów, bo to może być jako zachęta, to nie. Ja chciałem, żeby zobaczyć, to po streamie mi pokażesz.
Aha, że czy jest top 1?
No.
No to nie...
To nie odpalaj, ale...
Ale na pewno nie jest top 1, bo Darklight, nie?
<laughs> No tak, no to top 2.
Top 2 może być, nie pokazujmy, bo wiesz, no nie róbmy tego.
No nie. Już później to
O, plus dat. Ale ja nie wiem, jak właśnie odpowiada na takie donaty, serio, w sensie, no.
No pozdrów go.
No to pozdrawiam cię, Wojtusiu, no.
Ale pozdrów go tak, jak Wojtusia Napieraczka pozdrawiasz.
Jak pozdrawiam Wojtusia na pieraczkę.
No tak zawsze, tak fajnie mówisz, oj ty Wojtusiu, siusiu,
Ale Wojtuś, taki Wojtuś,
Ale
Wojtusiuniu.
Wojtusiu, siuniu, niusiu.
Wojtusiu.
Wojtusiu, siusiuniu.
No ale nie wiadomo ile ale ten Wojtuś nie wiadomo ile ma lata.
Wojtusiu, niusiu, siuniu.
Ja mówię do Wojtusia, ponieważ jest moim malutkim takim braciszkiem, ma 14 lat, taki.
No ale wydaje... Siuniu.